Jak co wieczór wszyscy nie mogą doczekać się serka, już Wam mówimy, o co z naszym serkiem chodzi. Nie jest to żaden posiłek, to jest, jak widzicie, bardzo mała, symboliczna ilość. W naszym przypadku to jest chudy, biały twaróg. Ta część dnia to jest taki rytuał. Nasze psiaki wiedzą, że po serku idzie się siusiu i spać i nie trzeba im tego mówić, a po drugie, i to jest najważniejsze, że my w tym serku możemy im przemycić absolutnie każde lekarstwo. Także maluchy serek już znają i po prostu dałyby się za niego <laughs> zabić. Patrzcie, pałaszują. Każdy nasz psiak to po prostu kocha i uwielbia i to jest właśnie takie dla nas najważniejsze, że naprawdę każde lekarstwo możemy im w tym serku przemycić. Taki był serek dobry. No ja się cieszę, chłopcy. No super. Tak.
Cały się znowu.
Dealer Tomasz podziałkował, teraz duże pieski. I to samo się dzieje od lat u dużych piesków. Lekarstwo podajemy, proszę, już zjedzone, bo to ilość symboliczna, także nic się po tym pieskowi nie wydarzy. No wy już mieliście, towarzysze. Tak, wy już zjedliście swoją porcję serka. No, no już trudno.